Wakacje to dla uczniów odpoczynek od szkoły, dla gminy zaś to czas intensywnej pracy przy remontach. Placówki oświatowe gminy Tarnów Opolski zmieniają swój wygląd.
Chcemy, żeby ta edukacja w naszej gminie była jak na najwyższym poziomie i żeby te dzieci miały jak najwyższy komfort, czuły się dobrze, żeby ta edukacja przebiegała prawidłowo.
W tym roku gmina na inwestycje w placówki oświatowe wydała ponad siedemset tysięcy złotych. To środki, które nie zaspokoją wszystkich potrzeb, ale pomogą z roku na rok poprawić warunki w szkołach i w przedszkolach. Między innymi szkoła w Tarnowie Opolskim zakupiła piec gazowy i przemalowała kuchnię. W Kątach Opolskich wymieniono dach, wyremontowano sanitariaty i odświeżono ściany sal lekcyjnych. W Przyworach natomiast trwają prace przy ocieplaniu dachu i wykonaniu ogniomurów.
Jest to niezmiernie ważne z uwagi na to, że są to bardzo stare budynki i one wymagały niestety docieplenia. Mam nadzieję, że w obecnej w ogóle sytuacji no, będzie to z bardzo dużą korzyścią po prostu z uwagi na ceny opału i wszystkiego. No a przede wszystkim chodzi o poprawienie komfortu samego pobytu dzieci w szkole, żeby no, nie marzły po prostu w czasie godzin lekcyjnych najnormalniej w świecie.
Przedszkole w Kosorowicach również dotknęła termomodernizacja. Między innymi wykonano remont dachu i wymieniono jedenaście okien.
W czasie wakacji też niektóre sale zostały odnowione, odświeżone, pomalowane, szczególnie panel kuchenny. Nowe okna w salach dydaktycznych są wyposażone w rolety zewnętrzne. Dzięki temu będzie można prowadzić zajęcia z wykorzystaniem metod integracji sensorycznej, a słońce nie będzie dzieciom przeszkadzało w czasie zajęć dydaktycznych.
Szkoła w Nakle zajmuje się pomalowaniem ścian, schodów i wymianą wykładziny. W oddziale przedszkolnym jak na razie trwa remont sali dla dzieci młodszych.
Dążymy do tego z władzami, żeby to tak zrobić, żeby po trochę w każdej placówce coś po, e, drobnymi krokami remontować, no bo w końcu chodzi o e, warunki, w których nasze dzieci przebywają, tak? Jak widzimy, no, taki nawet drobny remont sali e, w tej chwili no, ma duże znaczenie, bo już jest jaśniej, jest cieplej, e, pachnie przyjemniej i dla dzieci, i dla też opiekunów oczywiście.
Szkoły i przedszkola będą gotowe na przyjęcie uczniów już we wrześniu. Prowadzone prace przyczynią się do podniesienia standardu i większej estetyki obiektów.